Jaka jest niezależność państwa, które nie jest w stanie ochronić swoich obywateli przed żywnością, która ich truje? Ważne jest to, że ktoś w końcu wyszedł i z grubej rury uderzył w temat, który od lat tak naprawdę my wszyscy czujemy, że jest jakiś problem z tą żywnością, z jej jakością, że ona nam de facto nie służy, nie jest dla nas dobra, bo ten wysyp różnych chorób, nazwijmy to cywilizacyjnych, jest w moim przekonaniu w głównej mierze związany z tym, co jemy. Znowu środek ciężkości tego wywiadu został gdzie indziej przeniesiony. To znaczy został przeniesiony na to, co ona źle powiedziała, natomiast dla mnie środek ciężkości tego wywiadu jest zupełnie gdzie indziej. Nie w szczegółach, czy Francja aspartam wycofała, czy nie, czy tam Stany Zjednoczone, czy ktoś zrobił coś, tylko w tym, czy my faktycznie jemy rzeczy, które nas trują i czy jest na to przyzwolenie. I teraz co z tym zrobić, żeby tak nie było? Prosta sprawa, no jaka jest niezależność państwa, które nie jest w stanie ochronić swoich obywateli przed żywnością, która ich truje?